Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka i witam was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy!
Numer pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie.
Słuchajcie, ostatnio robiłam opening paczek P R-owych, ale muszę wam to pokazać. Dostałam paczkę, która jest dla Pirata i Marvela. Więc no otwieramy. Grubaski, dostaliście pakę. Musimy zobaczyć, co to jest. Od Piesotto. Więc zobaczmy, co to takiego wysłali, bo się nie spodziewałam, tak szczerze mówiąc. O cholera! Paki! Mamy tutaj tak, Chipsotto, Marvel, Pirat i Sylwio. Zaproszenie na dziesiątego lipca do Food Town w fabryce Norblina. Kurczę, będę na obozie wtedy. W sensie już to dla was ten dzień był. Ach, szkoda, ale są naklejeczki i jeszcze coś. O, patrz! Miseczka z Piesotto. <laughs> Ale fajnie, sprawdźmy, słuchajcie, co to są za chipsiki wegańskie chrupki dla ciebie i twojego człowieka. Skład sto procent batat i pietruszka. Mm. Już chłopaki próbują zaraz. Już, już, już. Królik też by chciał, bo tutaj wszyscy, cała zgraja mi tutaj jest. Patrzcie to. Patrzcie, jak to wygląda zawsze. Widzicie to? W ogóle muszę posprzątać podłogę. No ale dobra, chłopaczki tutaj na pół, bo takie duże te chipsiki. Proszę. Proszę. Amber. Amber, ty się nie pchaj tam do nich, jak oni jedzą. No i jak? W ogóle... Boże, muszę serio posprzątać tą podłogę. Sprzątałam wczoraj. Amber tak tym swoim siankiem, po prostu jak ona tak chodzi, to jest cała sianka i tak roz, rozprowadza to. No, chyba git. A chłopaki lubią mięso, więc to jest niesamowite, że im smakuje chrupeczek. No Amber, sorry, nie możesz teraz iść, bo cię pirat zje. No tak to jest właśnie, jak się jest króliczkiem i się chce jeść jedzenie od swoich braci. Wiesz? Nie wolno jeść jedzenie od swoich braci. Mm, ty masz swoje jedzenie, swoje marcheweczki i w ogóle, wiesz? Możemy tak się umówić? Ale jedzą. Mm. <laughs> Szczęśliwe pieski? Szczęśliwe. Pirat już zjadł? Jeszcze, jeszcze coś tam mieli. Przemieliłeś? Dobra, ja muszę umyć podłogę, bo to jest jakiś hit, więc zrobię to teraz. Słuchajcie, gotowe do wyjścia. Dzisiaj bez makijażu. Nie ma co, nie ma co tam, o nie, wiecie. Więc idziemy do Selgrosa po zapas, słuchajcie, będziecie krzyczeć, ale energetyczków, ponieważ idziemy na obóz. Jest jak jest.
A nie przetłumaczysz.
Trzeba mieć energię.
Moc, energia.
Dobrze, że takie piję, wiecie, rockstar, a nie dzik. <laughs> Ale się ubrałaś ciepło, kochana.
Nie, to jest cienkie.
Jeans. Nie oceniam, nie oceniam.
Ale jest tak? Tak nie jest za ciepło.
Dobra.
Tak jest, nie jest git.
Okej. W ogóle wychodzę cały czas drzwiami, co się nie zdarza, bo zawsze idę do garażu, ale pan Darek sobie pojechał, więc cóż. Słuchajcie, jesteśmy pod Selgrosem i to jest Selgros, w którym jeszcze nie byłyśmy, bo my się przeprowadziłyśmy, jak wiecie, no i teraz inne miejsce jest bliżej, więc znalazłam złotóweczkę, zaraz kupimy koszyk, tylko nie wiem gdzie.
Tam.
O, patrz ile opcji.
O.
Mam kartę moją, idziemy po ważne rzeczy do sklepu. A tu jest rzeczywiście bliżej. Kupiłabym kwiaty, bo są strasznie fajne ceny, zobaczcie, osiem albo dziewięć złotych, ale jedziemy jutro na obóz, <laughs> więc nie ma po co. Ale tutaj jest cały ogrodowy taki, wiecie, zestaw i tak dalej, ale ja chyba będę miała meble do ogrodu, coś mi kupują, już zapłaciłam za nie, <laughs> ale jeszcze nie wiem jakie w sumie. Ale tutaj w sumie też są fajne wentylatory, to nie takie drogie. Pa, do pokoju taki srebrny.
No.
Fajny. Ale coś mi się spodobały takie, wiesz, te, to nie są wiatrakami.
Ten ile kosztuje?
Nie wiem, ale jest...
Tam jest.
Ale też jest brzydki, bo jest czarny. A ja bym chciała jakiś taki biały, chociaż ten jest biały też, ale też jest taki jakiś niedowalony, nie?
No. No to jest jak ten.
No właśnie. Nie, to tamten, który mamy, bardziej mi się podoba.
To jest Auchan.
Ale fajne, ale pokażę wam właśnie, co będę miała na ogrodzie. Bardzo podobne. Oj.
Jezus, spowalniacz.
E, takie cosik, ale takie coś, ale takie coś. Rozumiecie? I będzie...
Patrz, to ma gwiazdki i księżyce.
No właśnie wiem, fajnie.
No.
Może robi takie cienie na naokoło.
No.
Więc to będzie taka misa, ale będzie miało takie coś na sobie, na grilla i taką właśnie też przykryweczkę. Więc się jaram całkiem spoko, bo to będzie na takiej naszej plaży. Fajnie. Teraz byle tylko były. Tam są.
Nie wiem.
Widzę. Trzeba się...
To musisz iść chyba na piechotę.
Uwaga. Po złoty pięćdziesiąt. Tak można żyć właśnie. Ej, fioletowe babeczki, borówkowe z czekoladą.
No, ciekawe, czy są rzeczywiście fioletowe.
Myślę, że tak. Ej, myślę, że je weźmiemy, ale zrobimy je po obozie może. Ale wezmę je, bo chciałabym je wypróbować. To może na y, otwarcie ogródka będzie.
Przepraszam. Mhm.
Nie? Dobra, to to wezmę. I ja przede wszystkim chcę znaleźć, czy, czy są ciasteczka takie bounty, bo one tu, w sensie do zrobienia, bo one są... Mm, więc trzeba tutaj popatrzeć, ale chyba kur... A wszystko, wszystko jest borówkowe, patrz, sernik jakiś, to chyba jakiś nowy...
No. Sezon jest na borówki.
Ja zrobię borówki w tym. Ale tutaj też są jakieś łaciate babeczki w ogóle. Zielone. Nie wiem, o co chodzi. Czarne babeczki, patrz to. One będą czarne.
No.
<laughs> A już ich nie mogłam jakiś czas znaleźć. Nie, no to już są nasiona, to nie ma. Zawód.
Zawód, zawód, zawód.
Zawód, serce złamane, bez sensu. No cóż, jest jak jest. Tu jest Nutella za osiem złotych.
Mm.
Ale akcja. Ale nie kupuję, bo zjem całą. Ja, mam tak... ja nie mogę mieć Nutelli na przykład tak, że mi przez dwa tygodnie siedzi. Absolutnie. U mnie dwa dni nie ma Nutelli. Ej, bo ja pamiętam, ja to kochałam jako dziecko i mi się wydaje, że może nam smakować, bo my lubimy w sumie takie rzeczy.
No po prostu jak Kubuś, tylko chyba mniej słodki.
Mm. To jest jabłko malina winogrono, jabłko banan marchewka, jabłko gruszka.
Bo dzieci nie mogą tak cukru. Możesz mi wziąć jabłko gruszka. Po czwartym miesiącu życia.
No to jesteś po czwartym miesiącu.
Jestem. Ale jest jeszcze jabłko brzoskwinia.
No właśnie, brzoskwinka jeszcze jest.
To może ja wezmę jabłko brzoskwinia. A jest jeszcze mango i ja pierdziu.
No tu jest jabłko brzoskwinia, marchewka, winogrono.
To ja wezmę... A nie, bo to jest mi... To nie... Mm.
A tu jest jeszcze czerwone. Jabłko, winogrono, aronia, nie.
Nie.
<laughs> No, zdecyduj się.
Nie, dobra, to niech będzie ten. Jabłko gruszka, no.
Jabłko, gruszka? To ja wezmę ten z brzoskwinią. Szkoda, że, że nie ma banana.
Jest banan.
No wiem, ale że w tym nie ma banana.
Aha, okej.
Dobra, weźmy, spróbujemy.
Do, dokrój se.
Wszystkie trzy emotki to te tutaj. Jeśli nimi skomentujecie moje najnowsze zdjęcie na Instagramie, to możecie zgarnąć coś z mojego sklepu Y S W. Hey guys, patrzcie. Ferrero Rocher ma czekoladę, dwie opcje, albo mleczną, albo ciemna czekolada. I Raffaello też ma czekoladę. Strasznie bym chciała spróbować tej Raffaello, ale natka ma uczulenie na migdały, a tam są migdały, a ja sama bym nie chciała jej mieć, bo tak jak wam mówię, zeżrę całą.
To niezłą odpowiedzialność na mnie tu dajesz.
Ja jestem taka. No ja nie mogę żreć całej czekolady.
Weźmy to.
A, dobra, dobra. To ja chcę, ja chcę alpejską, możemy wziąć kilka.
Może żur...
Ja mam te, bo one są na gardełko dobre.
Ja chcę to.
No, ja, y, one tak swoją drogą właśnie trochę działają, jak macie chrypkę na przykład, czy coś tam mi działają, więc możecie sobie sprawdzić.
Czarny bez.
Ulało się, kupiłyśmy wszystko i troszkę więcej niż chciałyśmy, chciałam w sumie, ale jest git. Za czterdzieści osiem energetyków siedemdziesiąt sześć złotych. No to tak to wyszło. Ja policzę, czy na pewno tyle zapłaciłam. siedemdziesiąt sześć, czterdzieści. Złotych pięćdziesiąt osiem, właśnie tyle, więc nice. Teraz robimy taste test, czy w domu.
Dawaj teraz, bo mi się pić chce.
Dobra. Dzięki za złotóweczkę, dam tutaj.
Złotą złotówkę. <laughs>
Cheers. No, jak dla dzieci.
Mhm. Ale nie ma cukru przynajmniej.
No, jest git, jest git.
A nie czuć, że nie ma. W sensie jest pewnie naturalny cukier po prostu.
Jest git. Mhm. No, pewnie jest cukier po prostu z tych y, owocków.
Owocków. Mhm.
No, więc spoko.
Sok sto procent nektar ja mam. Mm, kurde!
No i fajnie.
Myślę ludziom, bo każdy zawsze się śmieje, że pije rzeczy dla dzieci.
Yeah. No.
Teraz mają powód.
Mm?
Wcześniej nie.
Zdrowe. Klasa. Wracamy do domu. I jeśli chodzi o ten zakupowy film, to tyle, słuchajcie, ja siedzę przy montażu, a my widzimy się na moim kanale jutro o osiemnastej każdego dnia, więc do zobaczenia, dziubaski, pa pa!
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie. Myślimy podobnie.